I inicjatywy międzynarodowe. Takie zwykle są pogranicza, wieloetniczne, nieszablonowe, działające ponad podziałami. Jak Górne Łużyce, odbudowywane i odzyskiwane dla polskości, właściwie tylko osobistym zaangażowaniem emigrantów i przesiedleńców, nawet z drugiego końca naszego kontynentu.
Uważaj! Możesz dać się zmanipulować na przykład przez sensacyjny nagłówek, emocjonalny język artykułu, filmik zrobiony sztuczną inteligencją, wypowiedź pseudoeksperta albo słowa wyrwane z kontekstu. Ale nie musisz narażać na to innych. Nie bądź internetowym trollem. Sprawdź informację, zanim przekażesz ją dalej.